Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Marcel i jego świat. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam dalszą część alfabetu brajla, ale zanim jednak do tego wszystkiego przejdziemy, to e, zasubskrybujcie mój kanał, włączcie sobie powiadomienia, e, żebyście nie przegapili mojego żadnego filmu, gdy już będzie dostępny na kanale, oraz też wchodźcie sobie, wejdźcie sobie w zakładkę e, posty, bo tam też dodam link e, do odcinka. I jeszcze tak na wstępie powiem, że link do tabliczki i dłutka będziecie mieli w opisie i do kartek w opisie pod tym filmem. A my zaczynamy. Ponieważ ja wam nie pokazałem, jak w poprzednim odcinku wyglądają literki A, B, C, D, E, to teraz ja wam je pokazuję. O, tak one e, wyglądają. Tak one wyglądają. E, tak one się prezentują. A teraz dopiszmy sobie F, G, H i J. Następnych pięć liter. F, G, H i J. Sobie dopiszmy. F, G, H i J. Dobra. I sobie piszemy. E, napiszmy sobie w raz, dwa, trzy, cztery, w czwartej linijce od góry. F piszemy, piszemy od prawej do lewej. I piszemy pierwszy, e, i literkę F piszemy pierwszy, drugi, czwarty. E, pierwszy, drugi, czwarty e, jest, nie, pierwszy, drugi, trzeci jest po prawej stronie i czwarty, piąty, szósty jest po e, lewej stronie. I jeszcze raz F piszemy pierwszy, drugi, czwarty, G piszemy pierwszy, drugi, czwarty, piąty, H piszemy e, pierwszy, drugi, e, piąty i piszemy drugi, czwarty i J piszemy e, drugi, czwarty, e, piąty punkt. I teraz tak, e, a napiszmy sobie jeszcze raz. E, F piszemy pierwszy, drugi, czwarty, G piszemy pierwszy, drugi, czwarty, piąty, H piszemy pierwszy, drugi, piąty I piszemy drugi, czwarty i J piszemy drugi, czwarty, piąty. No i to właśnie na tym to wygląda. Na tym właśnie to wygląda. A jeszcze raz napiszmy. F piszemy pierwszy, drugi, czwarty, G piszemy pierwszy, drugi, czwarty, piąty, H piszemy pierwszy, drugi, e, moment, F, G, H, teraz tak, pierwszy, drugi, e, piąty I piszemy drugi, czwarty i J piszemy drugi, czwarty, piąty. Dobra, i teraz ja wam to pokażę, jak to wygląda.
Eee, już wam to pokazuję. Od razu macie tutaj u góry, tutaj macie kropeczki A, B, C, D, E i potem macie F, G, H i J, K i tak dalej, i tak dalej. Teraz ja wam sobie to przeczytam i czytamy A, B, C, D, A, B, C, D, E, F, G, H i J. I to na tyle starczy. No, zostawcie to jeszcze, będziecie te produkty mieli w opisie pod tym filmem, czyli tabliczkę dłutko i kartki. Jeżeli wam się podobał ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję i włączcie sobie powiadomienia, żebyście nie, przegapa- nie przegapili żadnych filmów. Pozdrawiam, Marcel z kanału Marcel i jego świat.